Historia ludzkości zna wiele przypadków, gdy ludzie, ulegając własnemu obłędowi, pysze albo działaniu silnych środków halucynogennych, ogłaszali się bogami i próbowali decydować o losach innych. Rozmaici fałszywi Chrystusowie, prorocy, Mesjasze i wybrańcy niebios pojawiali się w różnych epokach i w najodleglejszych zakątkach świata. Jedni byli fanatykami, inni sprytnymi oszustami, a jeszcze inni osobami chorymi psychicznie, szczerze przekonanymi o własnej świętości. Jednak jedno pozostawało niezmienne. Tacy samozwańcy potrafili gromadzić wokół siebie tłumy ufnych wyznawców, którzy przyjmowali ich słowa za prawdę, a rozkazy za wolę Bożą. Oślepieni wiarą lub strachem ludzie dopuszczali się straszliwych czynów. Składali ofiary, zabijali sąsiadów, okaleczali siebie i swoich bliskich, porzucali rodziny, uciekali na pustkowia, do tajgi, do podziemi i na stosy, a potem, gdy urok pryskał, do końca życia dźwigali w sobie winę za to, co zrobili. Prawie zawsze fałszywi prorocy w końcu byli demaskowani i trafiali do więzień lub szpitali psychiatrycznych, ale na miejsce jednych pojawiali się kolejni, równie natchnieni wysłannicy wyższych sił, mistrzowie manipulacji i ludzkiej słabości. Jednym z najbardziej dzikich i tragicznych epizodów tego rodzaju była historia, która wydarzyła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w jednym z najbardziej północnych i niedostępnych regionów Kanady, na arktycznym archipelagu Belcher. To surowy zakątek, zagubiony wśród lodów i wichrów Zatoki Hudsona. Belcher składa się z ponad półtora tysiąca skalistych wysp, rozsianych po lodowej pustyni niczym odłamki pradawnego kontynentu. Od wieków żyły tu niewielkie wspólnoty Inuitów, Eskimosów, nie mających prawie żadnego kontaktu ze światem zewnętrznym i żyjących tak samo jak ich przodkowie tysiąc lat wcześniej. Polowali na foki i morsy, łowili ryby, zbierali ptasie mięso i arktyczne zające, szyli ubrania ze skór, budowali iglu i drewniane chaty, czcili duchy natury i skrupulatnie przestrzegali tradycji. Życie na Belcher było tak obizolowane, że wszelkie zmiany docierały tam z ogromnym opóźnieniem. Świat od dawna był w epoce industrializacji, wojen i przewrotów politycznych, ale tu wszystko trwało niezmienne, jakby czas zamarł między śniegiem a lodem. Jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku sama natura zadała Inuitom straszliwy cios. Nagle, bez żadnej widocznej przyczyny, zniknęły foki, główne źródło pożywienia, tłuszczu i skór. Arktyczne zające również jakby rozpłynęły się w białej pustce. Ryb było coraz mniej, ptaki porzuciły gniazda, a migracyjne trasy zwierząt morskich zmieniły się tak bardzo, że myśliwi tygodniami wracali z pustymi rękami. Mieszkańcy archipelagu od pokoleń polegali wyłącznie na sobie. Nikt nie wiedział, gdzie szukać białych ludzi, a mało kto w ogóle zastanawiał się nad tym, że za horyzontem istnieje inny świat. W surowych warunkach Arktyki pomoc z zewnątrz była niemożliwa, więc w trudnych czasach ludzie zwracali się do duchów, którym czcili ich przodkowie.
Głównym pośrednikiem między światem żywych a niewidzialnymi siłami był miejscowy szaman, Charlie Oureak, dwudziestosiedmioletni, energiczny mężczyzna o silnej woli i szczerym pragnieniu ratowania swojego głodującego ludu. Wzrastał od dziecka w atmosferze legend, rytuałów i wielowiekowej mądrości Inuitów. Potrafił pogrążać się w głębokie transy i wierzył, że jego duch rozmawia z opiekunami tundry i mórz. Oureak nocami odchodził na brzeg oceanu i, obnażając ręce do łokci, zanurzał je w lodowatej czerni wody, próbując przebłagać boginię morza, Kapsałuk, matkę zwierząt, od której zależał los myśliwych. Odprawiał skomplikowane obrzędy, śpiewał błagalne i dziękczynne pieśni ku czci niebieskiego władcy, którego Inuitowie czcili od niepamiętnych czasów. Śnieg skrzypiał pod nogami, wiatr wyl w szczelinach lodu, a szaman, okryty skórami, kręcił się godzinami pod gołym niebem, prosząc duchy, by przywróciły foki, ptakom gniazda, a zającom powrót na tundrę. Ale natura pozostawała głucha na jego błagania. Zima tymczasem nadeszła wyjątkowo sroga, takiej nie pamiętał nikt spośród najstarszych. Śnieg zasypywał wejścia do czat, mróz dochodził do zabójczych temperatur, a głód zamieniał noce w bolesne oczekiwanie świtu, który niczego nie poprawiał. I wtedy, gdy Inuitowie byli na granicy rozpaczy, stało się coś, co uznali za znak z nieba. Podczas jednego z transowych rytuałów Oureaka, długiego, wyczerpującego kamlania, nad arktycznym lodem nagle rozbłysnął oszałamiająco piękny deszcz meteorytów. Ogniste ogony przecinały nocne niebo tak jasno, że odbijały się w lodzie niczym błyski w ciemnym zwierciadle. Ludzie zastygli z przerażeniem. Błogosławieństwo to czy przekleństwo? A szaman, jak opowiadano, w tej chwili przestał reagować na otoczenie, jakby jego duch został gdzieś porwany. Gdy Oureak w końcu doszedł do siebie, wypowiedział słowa, które wstrząsnęły całą wspólnotą. Oświadczył, że duchy, którym Inuitowie oddawali cześć od tysiącleci, umarły. Nie odeszły, nie rozgniewały się, lecz zginęły, przestały istnieć, pozostawiając ludzi samych w bezkresnej białej pustyni. Dla małego narodu, którego życie i tożsamość były całkowicie splecione z duchowym światem, było to jak cios prosto w serce. Ale to, co powiedział później, przeraziło ich jeszcze bardziej. Charlie oznajmił, że w chwili niebieskiego objawienia doświadczył wizji i zrozumiał, kim jest naprawdę. On to Jezus Chrystus, nowy Zbawiciel Inuitów, posłany, by przygotować ich na zbliżający się koniec świata. A pomagać mu ma sam Bóg w ludzkiej postaci, silny, milczący mężczyzna imieniem Peter Sol, którego bez wyjaśnień ogłosił Ojcem Niebieskim i swoim boskim towarzyszem.
W warunkach głodu, zimna i rozpaczy nikt nie odważył się mu sprzeciwić. Ludzie, osłabieni strachem o swoje dzieci i o samych siebie, zobaczyli w szamanie ostatnią nadzieję i podporządkowali się bez oporu, uznając jego szaleńcze słowa za prawdę, a jego decyzję za wolę sił wyższych. Warto pamiętać, że w latach czterdziestego dwudziestym wieku wszyscy kanadyjscy Eskimosi formalnie uchodzili za chrześcijan, choć większość wciąż potajemnie trzymała się religii przodków. Na obizolowany archipelag Belcher nowa religia trafiła przypadkiem, w podniszczonej torbie samego Petera Sale. Leżała tam jedyna Biblia na całym archipelagu, podarowana mu przez białych misjonarzy. Sol był też jedynym, który znał angielski i potrafił rozmawiać z ludźmi z dużej ziemi. Wieczorami czytał Biblię Oureakowi, śpiewnie, powoli, jak kościelny kantor. Szaman słuchał z zapartym tchem. Od niezwykłych słów miewał histeryczne napady i popadał w głębokie transy, które Inuitowie uznawali za przejaw potężnej magii. W ich tradycji zdolność wprowadzania się w ekstazę uchodziła za znak siły szamańskiej, więc nikt nie oceniał jego zachowań krytycznie. Badacz Lawrence Millman, który odwiedził Belcher pół wieku później, przypuszczał, że Oureak wcale nie był prawdziwym szamanem, lecz ekscentrycznym samoukiem. Jego dziwactwa, nagłe wybuchy emocji, niestabilność i skłonność do teatralności wystarczyły, by w oczach ludzi żyjących w całkowitej izolacji urósł do rangi czarownika. Być może właśnie ten wewnętrzny kompleks, lęk przed własną nieadekwatnością, poczucie, że jest niedoszamanem, stał się jedną z przyczyn tragedii. Oureak desperacko potrzebował potwierdzenia swojej władzy i znalazł je w Biblii, której nie rozumiał, ale którą uznał za narzędzie ogromnej mocy. Głównym rytuałem Inuitów od wieków był obrzęd przywołania Kapsałuk, matki wszelkiego życia. Wieczorem plemię zbierało się wokół ogniska. Szaman wprowadzał ludzi w trans pieśniami i tańcami, a potem każdy uczestnik, przełamując strach, wyznawał swoje winy, by uzyskać błogosławieństwo bogini przed polowaniem. Ten właśnie rytuał Oureak i Sol przerobili na potrzeby nowego kultu, zamieniając czczenie Kapsałuk na kult Jezusa i jego Ojca. Ludzie, wyczerpani głodem i zimnem, przyjęli to z ulgą. Potrzebowali choć odrobiny sensu i nadziei. Ale już pierwsze zebrania pokutne doprowadziły do tragicznego przełomu. Podczas jednego z obrzędów trzynastoletnia Sara Alauka, chuda, spokojna dziewczynka, znana w osadzie jako rozsądna i uczciwa, nagle wstała i głośno oświadczyła, że nie wierzy w ani jedno słowo Oureaka. Patrzyła prosto na niego, nie spuszczając wzroku, a w jej głosie brzmiała nie dziecięca nieśmiałość, lecz rozpaczliwa odwaga skazanej. Powiedziała, że nie jest żadnym Jezusem, tylko samozwańcem, a Sol nie jest Bogiem, lecz zwykłym człowiekiem.
Kłamiecie nam. Nie jesteście zbawicielami, wypowiedziała, wskazując palcem na swoich nowych bogów, wprawiając zebranych w osłupienie. Słowa dziewczynki wywołały furię nie tylko u Charliego Oureaka i jego samozwańczego boga, lecz także u wielu Inuitów doprowadzonych do szaleństwa głodem i strachem. Tłum, ogarnięty religijną histerią, w jednej chwili zamienił się w rozjuszoną masę. Sarę ogłoszono wysłanniczką szatana, sługą ciemności, i natychmiast na nią się rzucili. Ludzie, którzy jeszcze wczoraj znali ją jako cichą, dobrą dziewczynkę, teraz bez wahania kopali ją nogami, bili pięściami i kijami. Jej krzyki ginęły w ryku fanatyków, którzy jakby utracili ludzkie oblicza. Wszystko zakończyło się potwornie. Jej własny starszy brat, jakby zahipnotyzowany szaleństwem tłumu, wyciągnął Sarę z kłębowiska ciał i, przy aprobacie współplemieńców, zamachnął się i roztrzaskał jej czaszkę kolbą karabinu marki Colt, broni, którą dotąd traktował jak rodzinną relikwię. Tak trzynastoletnie dziecko zostało złożone w ofierze nowej religii. Po tej egzekucji Jezus Oureak, pogrążony w ostatecznym obłędzie, zaczął domagać się coraz bardziej krwawych rytuałów. Odprawił nowy wielki obrzęd i ogłosił, że duchy nakazały zniszczyć wszystkie psy zaprzęgowe w osadzie. Rozkaz został wykonany. Własnoręcznie poderżnął gardła wszystkim zwierzętom, które były jedynym środkiem transportu na bezkresnej tundrze. Małe plemię na archipelagu Belcher zostało tym samym całkowicie odcięte od cywilizacji, pozbawione możliwości ucieczki czy wezwania pomocy. Ludzie dosłownie wpadli w ręce oszalałego Mesjasza i nikt nie śmiał już mu się sprzeciwić. Po śmierci Sary w osadzie zapanował reżim strachu, w którym słowo szamana znaczyło więcej niż ludzkie życie. Zabójstwo dziewczynki stało się punktem bez powrotu. Poczuwszy smak władzy, Oureak wraz z Salem rozpoczęli własną polowanie na czarownicę. Podejrzenia o powiązania z diabłem rodziły się z byle powodu. Czasem wystarczył nie ten wyraz twarzy, zbyt długa pauza, nieśmiała próba wyrażenia wątpliwości. Pierwszą ofiarą był stary myśliwy, jeden z najbardziej szanowanych ludzi w osadzie, który pewnego razu głośno wątpił, czy Oureak naprawdę może być synem Bożym. Pochwycono go i na miejscu przebito harpunem jak morskie zwierzę. Trzecia ofiara zginęła w jeszcze bardziej absurdalnych okolicznościach. Zabito go za to, że, jak uznano, niewystarczająco entuzjastycznie słuchał kazania Jezusa. Dokładne szczegóły nie zachowały się. Wiadomo jedynie, że jego śmierć była wyjątkowo bolesna. To właśnie ta bezlitosna brutalność, rozgrywająca się na oczach plemienia, sprawiła, że Peter Sol, człowiek, którego Oureak ogłosił Bogiem, zaczął stopniowo trzeźwieć. Rozumiał, że to, co się dzieje, nie ma już nic wspólnego ani z szamanizmem, ani z duchowością.
Był to ślepy terror, zrodzony z obłędu jednego człowieka. Ale wpływ Charliego na Inuitów, wycieńczonych głodem, rozpaczą i strachem, okazał się tak silny, że Sol nie odważył się wystąpić przeciwko niemu otwarcie, zginąłby tej samej nocy. Pozostawały mu tylko spryt i ucieczka. Pewnej głębokiej nocy, gdy arktyczny wiatr ucichł, a Jezus spał w jednym z szałasów, Peter zdobył się na desperacki krok. Wziął ze sobą tylko to, co niezbędne, owinął twarz futrem, by nie odmrozić skóry, i po cichu opuścił obozowisko. Droga do najbliższej osady ciągnęła się dziesiątkami kilometrów przez śnieżną pustynię, ale Sol szedł, potykając się w zaspach, padając z wyczerpania, co chwilę oglądając się za siebie, jakby spodziewał się, że Oureak go dopadnie. W końcu dotarł do miejsca, gdzie przebywali przedstawiciele władz Kanady, policjanci i urzędnicy odpowiedzialni za północ. Tam Peter, skrajnie wyczerpany i przemarznięty, opowiedział wszystko. O głodzie, o nowym kulcie, o trzech zabitych dorosłych, o śmierci Sary i o własnym udziale w tych wydarzeniach. Wyspowiadał się, przyznając, że choć sam nie zadawał ciosów, to jednak pozwolił na te zbrodnie, wspierając swojego Jezusa. Do pojmania szalonego Jezusa Charliego Oureaka władze Kanady wyznaczyły specjalny oddział konnej policji, uzbrojonych i zahartowanych funkcjonariuszy, którzy potrafili poruszać się po tundrze równie dobrze jak Inuici. Drogę wskazywał im Peter Sol, ledwo dochodzący do siebie po morderczym marszu, ale szczerze pragnący odkupić winy. Jednak czas, który stracił na ucieczkę i szukanie pomocy, okazał się decydujący. Zanim Salowi udało się dotrzeć do ludzi, w obozowisku wybuchła nowa fala religijnego szaleństwa. Siostra Charliego, kobieta o imieniu Mina Oureak, wykorzystała próżnię władzy i ogłosiła się Marią, prawdziwą matką nowego Boga. Oświadczyła, że Sol, opuszczając obóz, zabrał Boga ze sobą, co oznacza, że świat pozostał bez boskiej obecności. Jednak, jak twierdziła, wkrótce wydarzy się cud. Bóg powróci w lśniących szatach i przyniesie ze sobą sąd ostateczny. Aby przyspieszyć jego przyjście, Mina wymyśliła nowy rytuał, nieludzki i potworny nawet jak na realia już oszalałego plemienia. Zebrała na krze dziewięć osób, starców, kobiety i dzieci, najsłabszych i najbardziej ufnych członków wspólnoty. Pod groźbami i krzykami o nieposłuszeństwie wobec woli niebios zmusiła ich, by całkowicie się rozebrali, usiedli na gołym lodzie i nieruchomo czekali, aż Bóg zstąpi z nieba i objawi swoją moc. Ludzie, wyczerpani głodem i strachem, posłuchali. Trzęśli się z zimna, ale nie odważyli się ruszyć. Każde zwątpienie mogło zostać uznane za bunt przeciw boskiemu nakazowi.
Kiedy Sol doprowadził oddział konnej policji i zbliżyli się do obozowiska, ich oczom ukazał się przerażający widok. Sześć osób było już martwych, zmienionych w lodowe, nieruchome posągi. Troje dawało jeszcze minimalne oznaki życia i znajdowało się na granicy śmierci. Większość ofiar stanowili dzieci i nastolatkowie, ci, którzy najmniej mogli stawić opór tak okrutnemu rozkazowi. Policjanci zatrzymali Charliego Oureaka i Petera Sale, których miejscowi wciąż postrzegali jako istoty nieludzkie, ucieleśnienie przepowiedni i duchów. Zabrano ich do najbliższej miejscowości, by przeprowadzić śledztwo i proces. Jednak wyrok okazał się zaskakująco łagodny, wręcz niepojęty z perspektywy współczesnego czytelnika. I Jezus, i Bóg otrzymali zaledwie po dwa lata ciężkich robót, po czym zostali na zawsze wygnani z plemienia. Mina Oureak, która ogłosiła się Marią, oraz inni fanatycy biorący udział w rytuałach śmierci nie poniesieli żadnej odpowiedzialności, ich barbarzyńskie czyny pozostały bezkarne, stając się kolejną raną na ciele małego północnego narodu. Sytuacja ustabilizowała się dopiero po pewnym czasie, gdy na archipelag Belcher przybyli chrześcijańscy misjonarze. Ochrzcili Inuitów i próbowali przekazać im ideę Bożej miłości do ludzi, miłosierdzia i współczucia, tego, że religia nie powinna zamieniać się w kata. Jednak ci, którzy przetrwali koszmar zimy tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, nigdy już do końca nie zaufali białym kaznodziejom. Sekta, morderstwa, fałszywy Jezus, okrutne rytuały i śmierć dzieci pozostawiły w ich pamięci niezatarty ślad.